Witam serdecznie. W niedzielę pokazywałam ustawianie obrony do krwawej bitwy. Tak jak tam wspomniałam w poprzednim filmie, ustawiłam sobie tym razem obronę mono, dlatego że lubię mieć Wiktorię. Jak to się sprawdzi? Zobaczymy. To jest dopiero pierwszy dzień walk. Nie oddałam żadnego ataku w obronie. Udało mi się jedną obronę wygrać. Zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Ok, więc teraz sprawdzę, spróbuję oddać moje ataki. Alright, czyli tak. Gramy przeciwko Patrykowi. Patryk ma ustawił dwóch lekarzy w krwawej bitwie, czyli oni niewiele zrobią, więc muszę się skupić na tych pozostałych trzech. Jednego ma dwugwiazdkowego bohatera. Czyli normalnie bym wzięła sobie żółtych, ale ponieważ on ma tych dwóch lekarzy, czyli praktycznie gram przeciwko trzem, zaryzykuję moim monoteamem zielonym. Zobaczymy. To powinno usunąć tak tego pana. Tutaj prawie usunęło drugą panią. Okidoki. Ok, Fiona odpali, nie szkodzi. A Wiktorię, skupimy się na Wiktorii. Koniec. Ok, to był pierwszy atak. Drugi atak. Znowuż podobnie, lekarza ma ustawionego dwóch niebieskich bohaterów. Więc skoro ma dwóch niebieskich, no to ja znowuż zostawię sobie moje Wiktorie. Cool. Skończył mi się kolor. Ok, mogę ładować wszystko na tele, ponieważ ona mi w niczym nie zaszkodzi. Nie zrobiła żadnego leczenia. Dobrze, teraz się naładuję moich panów. Ok. Niech mi się przesunie stąd. Kto mi zrobi? Ta uderza w trzech. Cool, ok. Następny. Znowuż dwóch niebieskich po bokach, dwóch lekarzy i Jonah, który powinien budować pancerz, ale oczywiście nie będzie budował w tym turnieju. To powinien być po Magnusie.
Na tanku ma na szczęście snajpera. Teraz powinno mi się Wiktorię naładować. Ok. Snajperów, tak jak wspomniałam już wcześniej, przy nawet tych wyższych walkach, ja się nie boję snajperów, na początku oni są, zupełnie się nie sprawdzają jako tanki, także bez sensu. Ok, tutaj co mamy? Wolny tank. Frag jest bardzo dobrym tankiem, bardzo dobrym bohaterem, ale ponieważ jest wolny, więc jak mi się dobrze klocki ułożą, to się nie naładuje. Tela znowuż, czyli lekarz. Ok, i dwóch niebieskich, czyli mogę używać mój team. Teraz tak, nie widzę mojego koloru. Ok, teraz powinno, tak, trzy klocki zazwyczaj wystarczą, chyba że jest ktoś na maksa, ma emblematy i ustawiony na obronie, wtedy te trzy klocki nie pomogą. Ok, spróbujemy tego pana usunąć. O, jeszcze raz. Ok, udało się, dobrze. Tela mnie nie przeraża. Puf. Co się stało? Żadnego, tak jakby zupełnie nie zrobiła mu cmykowi żadnych obrażeń. Bardzo dziwne. Ok. Niedobrze, bo mi uderzy na wszystkich cmyk. Ok. Skończyły mi się zielone klocki. Oh dear, oh dear. Ok. Spróbujemy teraz. Alright. No było trochę, <laughs> było gorąco. Ok, udało się. Następni. Znowuż jeden lekarz jest i na tanku <laughs> jest niebieski, wolny, więc zostawiam moje mono, moje Wiktorie. A nie mam zielonych klocków. Niedobrze.
Na szczęście nawet jeżeli Magnus odpali, on jest snajperem, więc znowuż niewielkie uszkodzenia. Teraz tak. Okej, chyba muszę pozwolić teraz, żeby mnie uderzył. Bardzo pechowo, że mi się nie udało go ubić. Okej, tego pana będziemy celować. I teraz tą panią. Okej, no to tyle. Tak wyglądają pierwsze ataki. Oczywiście w miarę jak się posuwa turniej, to będę dostawała trudniejszych graczy. Jak na razie ten fakt, że oni ustawiali albo jednego, albo dwóch lekarzy, no to mi bardzo pomógł. Mam nadzieję, że Wam walki również dobrze poszły. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!